Hej, witajcie, z tej strony Gaborek, a to jest kolejny odcinek z S C P Containment Breach Ultimate Edition i wznawiamy y, nasz gameplay w miejscu, w którym on był tak kłopotliwy, a mianowicie tutaj, czyli w pokoju S C P zero cztery dziewięć. A czemu tutaj? Pewnie się spytacie, czemu to było tak kłopotliwe. Ci, co oglądali poprzedni film, który macie w karcie w prawym górnym rogu, pewnie wiedzą, ale niestety w tym miejscu jestem zmuszony pod wpływem własnej umiejętności rozumowania sytuacji, w której się znajduję, oraz pod wpływem waszych komentarzy. Yy, jestem niestety przekonany o tym, że zmuszony jestem użyć tutaj God Mode'a przez to, że po prostu ilość mrug-, częstotliwość tego, jak mrugacz wyskakuje, et cetera. Muszę niestety tego użyć. Nie wiem, czy to po prostu God? Tak, po prostu God. Więc po prostu musimy to przelecieć szybciutko na God Mode'zie. Niestety dostałem kilka porad, bardzo w sumie dużo porad od was na ten temat. Eee, że generalnie tu można włączyć światła, i wtedy zombiaki ożywają. No my mamy niestety God Mode'a, więc i tak niezależnie co zrobimy, i tak będzie dobrze. Eee, ale niestety... O właśnie. Właśnie co jest stanie? On będzie mi nieskończoność karku, tak. Nieskończoność się ładuje jumpscare, on jest za moimi plecami. Tylko nie może mnie zabić. Dobra, to dajemy tutaj. Cześć mrugi. I tu jest klatka tego. Generalnie mówiliście, że mogę tutaj sobie użyć tego. Mogę sobie w tym miejscu yy, włączyć światło, ale wtedy wszystkie zombiaki wstają. Dobra. On wstaje, widzicie. Mrugacz, can you wypierdzieling? Dobra, i tu wychodzi plaga, dobra. Plaga, o ile się nie mylę, na Godmode też może mnie zabić, więc... Nie za dużo. Boże, jakich dużo tu jest. Patrzcie, ile to jest S C P-ków naraz. Ja pierdzie... Ej, w ogóle mogę już chyba ściągnąć, tak. Jest klasa D S, M T F. Jest mrugacz, jest plaguskał. Wypierdzielaj, frajerze. Masz udar. I w ten sposób zdobyliśmy kartę czwórkę. Yy, poza tym widziałem, że podobała się wam nowe... Nowe oświetlenie. Yy, softboxik od Tutreła na urodzinki dostałem. I jest on sztosem totalnym, bo mogę w stu procentach pracować na green screenie. Kto tak tupał? Jeszcze heal w razie czego. F pięć. Dobra. Spoko, spoczunio, czyli zdobyliśmy, nie wiem, ten, to jest bezużyteczne, zdobyliśmy w tym momencie apteczkę oraz ym, karciochę czwórkę, która już nam pozwala pójść do Łazarza, którego gdzieś, gdzieś był ten Łazarz.
No ja chcę iść do Łazarza przez to... O nie, tutaj nie idziemy, bo to jest tak straszne nowe miejsce. Do tego muszę się przygotować. Chyba Łazarzyk był tutaj. I od razu sobie zgarniemy piąteczkę, tak. Tylko z kontaminowaniem Łazarza ja się jeszcze wstrzymam, z tego powodu, że... E, nie pamiętam, jakie zrobiłem poprzednie zakończenia i po prostu chciałbym użyć tego, zrobić takie, które... Zapiszmy. E, zrobić takie, którego jeszcze nie było, bo przypominam, mam dwa poprzednie sezony ze S C P Containment Breach. E, I dlatego e, chciałem zrobić w końcu zakończenie, którego nie było, bo jednak to zakończenie jest kilka wariantów i interesuje mnie ten najlepszy. Dobra, pięć. Tu jesteś pięć. Myk. Kureczkę wrzucam, mamy piątkę i teraz tak. Tym się jeszcze nie bawimy. On tu gotowy czeka na swoją dekapitulację. Ale spoko, piąteczka to była rzecz, która była nam najbardziej potrzebna. Bo teraz... Oj, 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 oj. F pięć. Mruk, dobra. Here comes that boy, co? Nie było szans! Muszę zrobić tego mrugacza tak daleko. Czy on mnie zabije teraz? <laughs> Debil. Dobra. Wiecie co, ja spróbuję jeszcze tego mrugacza dać... Dać tu na sam dół. Wtedy będę miał trochę więcej miejsca chyba na wymijanie Plagusa. Przyjdziesz do mnie, frajerze? Nie, ma downa definitywnie śmieć. Tak, jesteś imbecylem, a mu załadował mu się ten skrypt, który... Teraz. Kurde, myślałem, że mnie nie zabije. Dobra, niech ten się jak najszybciej aktywuje. Dobra, on idzie. Teraz mogę mrugnąć. Mrugnąć jeszcze raz. Jezus, to miejsce sto sześć jest przeklęte, błagam. Ej, dobra, mrugacza się mogę pozbyć. Mrugacza się mogę pozbyć i to bardzo mi pomoże. Yy... Ejka. Ja nie chcę w nikogo wpaść przypadkiem. Słyszałem, że trzeba około piętnaście do dziesięć sekund pochodzić, żeby ten mrugacz do dobrze znikł. Nie wiem, czy też oni są agresywni w stosunku do mnie. Schizowi na pewno. Chod... Chodzą, mają już dziwne dźwięki. Tam jest ten event, który sobie na pewno zwiedzimy, ale to nie teraz, tylko następnym razem. Dobra, chyba minęło wystarczający czas. Dobra, tego śmiecia łatwo wyminiemy gdzieś. Cześć.
Spoko. Jak w weselu. Tu jestem. Moonwalka będziesz walił. Dobra. Essa. Yy, dobra, chyba dam radę. Dobra. Czy ten mrugacz znika tylko na kilka sekund? Znaczy to i tak jest dobre. Dobra, ale dam radę ich wymienić, jestem kozakiem totalnym. Ta, I am not trying to hurt you. Dwóch zamykam. W pokoju do kontaminacji jednego S C P zamknąłem dwóch S C P. Trzech nawet jakby to był ten. Dobra, proste, mam piąteczkę. Idziemy do tej strefy mroku i czarności? Chyba tak. To co, F pięć. Cześć strefa mroku i czarności, poproszę noktowizję. cztery zero dziewięć. O Jezu, ja nie wiem, czy ja tam chcę schodzić. Później tam, kiedyś tam zejdziemy. Też się boję, bo to jest tak mroczne miejsce, w dodatku to jest w stu procentach nowy S C P. W dodatku zaspoilerowaliście mi, że jeden S C P w ogóle ma własne A I i w ogóle jest bardzo mądry, coś tam czasu u tego debila. zero zero osiem. Tej, my to potrzebujemy do tego. To jest, żeby lockdowna zdjąć. To czemu się do tego debila zjeżdża? Czemu się do ciebie zjeżdża, kolego? Mrugacz. Nic się nie dzieje? Czemu? Jezu, jak to się długo zakłada tego gościa. Co jest? Dobra. Poszło. Mrugi się rusza. Chcę to zdjąć jak najszybciej. Nie lubię tego, w sensie, pamiętam kiedyś miałem bekę, sobie go postawiłem idealnie przy wyjściu i później myślałem, że ktoś zawsze tam stoi. Czy teraz mogę tu wejść? Spoko, dam radę. Na to nie byłem przygotowany. Dobra. Czy jest tu coś sensownego? Dokument. Naprawdę? <laughs> Myj ręce i oczy, jak masz kontakt z S C P, wywoływaczem zombie plagi, w ogóle śmierci. Pamiętaj, żeby myć oczy i ręce, to jest najważniejsze w tym wszystkim. <laughs> Jezu, kocham tą grę. Dobra. Czyli teoretycznie wejście do entrance'a już mamy ogarnięte. Ale wrócimy się też do lighta. Uuu, z jednego powodu, trzeciki.
Wrócimy się do lighta dlatego, bo... Dobra. Czy to będzie misiałka? Dobra. To dobrze, bo zwalnia nam się slot w ekwipunku. Eee, czy to jest entrance? Tak, idę. No się otworzył drzwi, to nie byłem ja. Do entrance'a już możemy wejść, ale my nie chcemy. Bo my jeszcze w ogóle będziemy musieli się wrócić do lighta. Jest Tesla, dobrze. Przecież to był ten event z tym debilu, przecież ty byłaś w lighcie. Ten dźwięk Tesli nowy. No, zobaczymy, jak sobie poradzisz, frajerze. Aha. No jeszcze mruga, zajebiście. Czy już wiem, kto otwiera drzwi. Niewidzialne śmietniki, nienawidzę ich, szybko. Kurde no! Szybciej! Tak, wiem, że ktoś jest w tym pokoju ze mną. Przeszedłaś, przeszłaś przez zamknięte drzwi, koleżanko. Myślałem, że to jest ten pokój ze sto sześć event. Co za dźwięki dziwne. Okej, dobra. Jeszcze tego mamy na ogonie. Znaczy nie chcę na niego patrzeć jeszcze. Jeszcze, w ogóle się nie chcę na niego patrzeć, ale pewnie kiedyś się przypadkiem to zdarzy. Otworzył się drzwi? On go zjada. Czemu oba są zamknięte? Przecież to się powinno otworzyć. Ale to coś się zmieni, czy to też się będzie bugowało? Jezu, krewka. Naprawdę? Ej, czy ty, ja coś zrobiłem źle? Chyba coś zrobiłem źle. Nie wiem, czy napiszcie mi w komentarzu, co ja tu odwaliłem, czy dobrze to się stało, czy nie. Bo mi się wydaje, że nam się gra zbugowała i na noclipie będę musiał tam przelecieć. Śmia! Jaskiniowiec Gabor. Dziwny jest ten dźwięk, taki za bardzo taki... Taki shockwave za duży? Ale po co mam...
Czy my chcemy schodzić? Nie, dobra, podsumujmy, wróćmy najpierw tutaj. <gasps> Nie, nie wróćmy najpierw tutaj. Zmieniam zdanie, jak skarpety. Jebać frajera, co nam towar zabiera. Gdzie są te drzwi? Mrugacz! I see you. Martwy da, dobra, wróciliśmy mniej więcej. O. Entrance, dobra. Już ciągle słyszę przesuwanie mrugacza, co jest? Nie ma go tu. Ciągle się boję tego eventu, że on tu faktycznie będzie light. Entrance, Boże, ale dziwny seed nam się trafił, przedziwny. Dobra, D dzwonek? Kurcie. Kurwiarz jeden. Dobra. O Jezu. Maintenance room. Co mam tutaj? O Jezus, nie chcę mi się tego czytać. Teraz tak, czy do, ja do tego potrzebuję Omni, bo tu... Nie, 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 to w ogóle, że nic się nie dzieje. Dobra, czyli Maintenance Tunnel, czy tam Maintenance Room w ogóle nie jest w tej wersji. A to widzę pierwszy raz. A, to tak sobie... Tak uciekł S C P Nieśmiałek. Ktoś mi powiedział, że mam tu pójść. Czy on był siedział w takiej klatce? Dobra, ale to czemu jak się nikt na niego nie popatrzył? Ktoś mi powiedział, że mam tu pójść, nie pamiętam czemu. Dłoń. Dobra, już wiem czemu. Dobra, to, to jest useless. Ręka kolejna. Discovering of pressure of the area of the cell. A co pewnie badania. Dobra, właśnie po tą rękę ktoś mi kazał tu przyjść. Nie otworzysz tego. Czy ja mam go jak wyminąć? <gasps> Zapomniałem o nim. Cześć. No ich tu nie ma w ogóle. <gasps> Wiecie co? Nie, dobra, zróbmy to w inny sposób. Czy ja mogę po prostu stąd wyjść? Mogę. Jeszcze raz. No, muszę go na prosto wyprowadzić. A, nie, oczywiście zawsze możesz się zepsuć. O, jednak nie. <gasps> Dobra, to było głupie ekstremalnie.
Dobra, spoko. O, to mi chodziło. Może bez efektu strachu, ale na pewno o to mi chodziło. <laughs> Teraz jak wymienić... Jak wymiziać tego kurczybyczka? Ho, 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 ho! Tutaj go spróbujemy. To jest dosyć dużo wolnej przestrzeni. Dobra, dam radę. Sprintem! Nieśmiałek! Nie chcę stamtąd... A, pewnie wyłamałeś drzwi, no tak. Ej, powiem ci, że powiem wam, czeciki, że z czasem to się robi od tak od zarąbania tych S C P ków. Że to boli. Dobra, to windę w razie czego wolę mieć zawołaną. Żeby mieć, kurde, escape. Dobra, tu jest łazarzyk, to tu nie ma co. Dobra, czaty. To zapraszam wam do pisania yy, poradników, jakichś tipów. Kto tak tupie? W komentarzach. Ja prawdopodobnie w kolejnym odcinku wrócę się do entrance, do lighta. W celu, tak, w celu ulepszenia gogli, yy, <laughs> zrobienia eksperymentu ze S C P maską, yy, ulepszenia apteczek, yy, znalezienie pokoju Eryka i wzięcia kluczyka, S C P kluczyka. A ja się z wami w tym momencie żegnam. Piszcie porady w komentarzu. Zapraszam na wszystkie sociale do opisu, do subowania, komentowania, łapkowania. Mówi do was Gabor. Cześć, cześć, kocham was.